Cześć, z tej strony Marcin. Kolejne 20 zadanie z matury próbnej z kwietnia 2020 roku z poziomu podstawowego. I mamy zadanie teraz, no znowu z geometrii analitycznej. Prosta K przechodzi przez punkt 4, minus 4 i jest prostopadła do osi x. Prosta K ma równanie. No i teraz tak. Prosta K przechodzi przez punkt. Zaznaczmy sobie punkt 4, minus 4. To jest nasz punkt A. 4 na x minus 4 na y. To jest oczywiście ten punkt. I teraz prosta K przechodzi przez ten punkt i jest prostopadła do osi x. To jest oś x. Skoro ma być prostopadła, no to musi być pod kątem prostym. Oczywiście na x przechodzi przez, tutaj akurat tego nie widać, a to jest oczywiście przez czwóreczkę. A pozioma krecha to jest nic innego jak x równa się 4. Problem taki, że nie mam takiej odpowiedzi. A to, jakbyśmy czwórkę przenieśli na drugą stronę, to będzie pasować, tak? X równa się 4. Ta prosta, od razu sobie ją narysujemy przy okazji te inne proste. Skoro x minus y równa się 0, to jak przeniosę x na drugą stronę, to x równa się y. To jest taka prosta, która przechodzi sobie przez początek układu współrzędnych i dla jedynki ma 1, dla dwójki ma 2, dla trójki ma 3, no bo x ma być równy y. Ta prosta, czyli prosta c, y plus 4 równa się 0, czyli y równa się minus 4, jak czwórkę przeniesiemy na drugą stronę, to jest pozioma krecha w minus czwórce, to jest ta krecha, tak? Natomiast x plus y równa się 0, niebieski, może być, a fioletowy może. Natomiast ta krecha, ok, zaznaczyłem wszystkie <laughs> odpowiedzi, dobra, ta krecha to jest y równa się minus x, czyli dla jedynki jest minus 1, dla dwójki minus 2, czyli to jest, ok, to jest krecha y równa się minus. Ale oczywiście dla naszego zadania to jest źle, to jest źle, to jest źle. Odpowiedź A jest odpowiedzią poprawną, bo jest pod kątem prostym do osi x. I tyle. Pytania w komentarzach, łapki w górę mile widziane. Zmykamy do kolejnego zadania. Cześć.